Siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie pogadamy o naklejkach, na których się zarobi na Source 2, czyli naklejki, które po prostu dobrze się prezentują, ładnie wyglądają na CS2 i ich cena po prostu jest atrakcyjna, znaczy atrakcyjna, po prostu dobra i może się podwyższyć na CS2 przez sam wygląd. Na koniec odcinka będę pokazywał te naklejki już w gierce, tak szybkie prezentacja po 10 sekund pewnie. A teraz jeszcze tylko przejdziemy do sponsora i zaraz pokażę wam, jakie odcinki są najlepsze. To sponsor odcineczka, strona SkinsMonkey, link do strony oczywiście jest w opisie. Strona oferuje darmowe $5 przy wymianie z kodem ELZARD, więc naprawdę bardzo fajna oferta. Do tego przy wpłacie na stronę z moim kodem macie 35% bonusu do doładowania, czyli jak doładujecie sobie $100, dostajecie $35 za darmo tak naprawdę. Jeszcze do tego strona nie wliczała naklejek, przez to można znaleźć na stronie dużo fajnych, naprawdę dobrych craftów. Tutaj widzicie, poczekajcie, tylko tutaj sobie wpiszę, bo mi tutaj suwa 40. I naklejki w stronie są wliczane, przez co można znaleźć dużo fajnych craftów, które potem można sprzedać dużo drożej na rynku Steam, więc fajna, fajna opcja. O, tu macie jakiś dobry craft, tak szczerze, macie Greyhoundy w holo z Paryża. No trochę tych craftów jest fajnych, więc można poszukać sobie i pokminić coś. Dobra, przechodząc do odcinka. Pierwszą naklejką, którą Wam pokażę, będzie Pain Terrain Holo, która potem Wam pokażę, bardzo się dobrze prezentuje w gierce. Cena nie jest duża, bo to jest jedynie 2,20, jak tu widzimy. Wiadomo, naklejka też była tutaj tańsza, była wtedy atrakcyjniejsza, teraz trochę urosła. Lecz wydaje mi się, że to nie jest jeszcze jakiś szczyt cen i nie jest to jakaś duża, wyższa cena. Naklejka może trochę podpadać, zamówienie możecie wyjąć za 2,11, zobaczcie tutaj za 2,10 jest jedno zamówienie, tak więc za 2 zł można jeszcze takie naklejki sobie wybrać. Nie jest to duża cena, w ATH mniej więcej 4,71 kosztowała, a naprawdę na CS2 to fajnie będzie wyglądać. Zaraz, potem zobaczycie oczywiście. Dobra, przechodząc dalej. Kolejna naklejka to naklejka, którą już polecałem, ale muszę jeszcze raz o niej wspomnieć. Nie, co źle wpisałem. Wyzeusowany, czy ja źle coś wpiszę? O, jest. Naklejka, którą polecałem, sam w nią inwestowałem, mam ich trochę. Kupowałem po 90 parę groszy, jak był ten spadek i wam wtedy ją polecałem. No już teraz można trochę na tym fajnie zarobić, bo złoty 60. Więc no, naklejeczka fajnie, fajna cena, atrakcyjna. Patrząc pod sprzedaż oczywiście mówię z moich 90 groszy, że już spoko jest nawet. A sam fakt, że jeszcze ona może podrosnąć, bo cena nie jest tutaj duża. Spoczko się prezentuje na CS2, więc to kolejna zaleta na inwestycje według mnie naprawdę spoczko. Naklejka, oczywiście tutaj nie mówię, że ona będzie kosztować miliony, ale trochę jeszcze może podrosnąć według mnie, więc jest tutaj jeszcze ten procent na zwyżkę. Dobra, przechodząc dalej, z dalszych naklejek Virtus Pro Virtus Pro Stockholm, oczywiście holo. Naklejka, która jest strasznie droga, więc ciężko z inwestowaniem, bo ona pod 8 dych właśnie podchodzi. Więc taka dla Was po prostu pokazuję, że to jest dosyć dobra inwestycja. Z tego faktu, że no naklejka naprawdę fajnie wygląda na broniach. Prezentuje się po prostu dobrze. I no jest ładna, no tutaj co tutaj dużo mogę mówić. No ładna naklejeczka, po prostu ładnie się prezentuje na tym CS2 i naprawdę może coś się z nią podziać, jeżeli wyjdzie sam Source'ik dwójka. No i dobra, przejdźmy jeszcze do ostatnich dwóch naklejek. Jest oczywiście Fnatic RMR, Fnatic RMR Holo, czyli no klasycznie RMR-y, które wyglądają lepiej, jak wiecie, na naszym nowym Counter-Strike'u. Cena już jest dosyć wysoka, bo trochę podleciała. To nie jest oczywiście jakaś super zaleta. Zresztą za 3 zł można to wyjąć. Czy jest to atrakcyjne? No nie, wydaje mi się, że wcześniejsze propozycje, pierwsze dwie na przykład, były lepsze, ale jest po prostu taka, pokazuje po prostu, co jest dobre i co może polecić, które wygląda no dużo lepiej, jak wiecie, te RMR się zmieniły, więc to się prezentuje dużo lepiej. No i oprócz Fnatic jeszcze jest North, które też już polecałem, które jest po prostu ładne, drużyny nie ma, więc kolejna zaleta, fajnie się prezentuje. Jedyny event z North, no i fajnie wygląda, nie? No tym CS-ie, więc naprawdę jest dobra, dobra inwestycja. No wiadomo, teraz cena już nie jest atrakcyjna, patrząc w stosunku do tych cen, co była wcześniej. Byłem, że po 40 groszy, 30. No to były dużo, dużo lepsze ceny do zakupu, ale nie jest to najgorzej. No to dobra. Teraz będzie cięcie i zaraz przechodzimy do gry, wam zaprezentuję na szybko te naklejki. No i dobra, tak się prezentuje pierwsza fajna naklejka, czyli Paint Rain. Naprawdę super jest to, wiadomo, z tymi oczkami, że one sobie tak pulsują i naprawdę może to być szałowe na nowym CS-ie. Według mnie no, dobrze po prostu to wygląda i naklejka jest warta zainwestowania. Tym bardziej, że ta cena nie jest jakaś bardzo wywyższona, więc zamówienia można fajnie to wyjąć i może się stać to samo, co właśnie dym ci w oko, jak pamiętacie, bo ją polecałem i potem podleciała. Kolejna, czyli wyzeusowany, naklejeczka, którą również polecałem. Po prostu wydaje mi się, że będzie to naprawdę dobrze wyglądać. Ja na nią liczę, nie jestem już taki pewniak jak Paint Rain, lecz wydaje mi się, że też jeszcze może trochę podlecieć. Jest ta trochę opcja najwyższej ceny, bo jest to złoty 65, coś w tym stylu. Wiadomo, to już nie jest, patrząc na tą naklejkę, która gorsza moim zdaniem od Paint Rain, ale jest to jeszcze szansa na podlecenie do góry, więc ja serdecznie polecam. No i tutaj kolejna naklejka jest RMR North Holo, gdzie ta, no, tak jak prezentowały się RMR-y wcześniej, tak teraz prezentują się no naprawdę dobrze, tutaj nie ma co gadać. No i ten North jest po prostu prześliczny, jeszcze patrząc na to, że drużyny nie ma. No fajna naklejeczka, no nie, pod inwestowanie mi się naprawdę podoba i ma potencjał na tym nowym CS-ie. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać z tą ceną jeszcze. No i ostatni, czyli Fnatic, również to samo co w North, mogę powiedzieć, prezentuje to się bardzo dobrze i tak samo zobaczymy, jak będzie wyglądać na nowym CS-ie, jak już oczywiście wyjdzie, czy to poleci, czy nie, bardziej. No, naklejka ładna, no tutaj można dużo mówić, fajnie to się prezentuje jak na RMR-y, no trzeba to powiedzieć, prezentują się ładnie. No i to było tyle, jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, strzelcie suba, napiszcie komentarz, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.